Dzień dobry, dzień dobry. Czwartek, 15 lutego. Dzień zaczynamy tak, że odebrałem Patryczka z przedszkola i wstąpiliśmy sobie na plac zabaw. No jak pech dzisiaj to pech. Już jednego pecha dzisiaj miałem, o którym opowiem za chwilę. A to drugi pech. Z bojlera nam zaczęło kapać. Dobrze, że zauważyliśmy, dobrze, że byliśmy w domu. Zakręcona woda oczywiście i tak dalej. Czekamy na fachowca. Zaczęło się lać. No i teraz bylibyśmy w Irlandii, to by było nieciekawie. Albo gdyby nas nie było w domu. No na szczęście jesteśmy. Tutaj Patryczek próbuje zasnąć. Ja tutaj robię sprzątanie, w międzyczasie odkurzacz zatrzymałem na chwilę. Agnieszki nie ma. Pojechała tam załatwiać swoją ważną sprawę, więc ja dzisiaj sam przeprowadzę otwarcie tej paczki smaku. Dzisiaj ja będę robił za hostessę. No dobrze, tutaj jest ten mój catering. Zaczniemy od śniadania na ciepło lub zimno. Owsianka z sosem porzeczkowym. Drugie śniadanie na zimno. Sałatka a la Cezar, zdaje się. Niewyraźnie troszkę. Chyba tuż się w drukarce kończył. Obiad na ciepło. Fusilli po farmersku wege. Fusilli, chyba fusilli to jest napisane. Tutaj mamy dobrze, podwieczorek na zimno, koktajl truskawkowy z chia. I na kolację na ciepło ryż w sosie curry wege. A o tym moim pechu, o którym mówiłem, że coś dzisiaj prześladuje, to właśnie związane z tym zamówieniem. Chciałem przedłużyć i nie mogłem, dopiero za kolejne 3 dni, jakby czyli 3 dni przerwy się szykuje, dlatego że jak mi pani powiedziała, o czym czułem i wiedziałem, że tak będzie, wspominałem o tym na wcześniejszym z filmików. Zadzwoniłem, znaczy to było tak, zamówiłem, opłaciłem, no ale te 3 dni przerwy. Próbowałem zmienić w systemie, nie da rady, pomyślałem, dobra, zadzwonię na infolinię, co człowiek to człowiek. No i pani mi mówi, że no niestety, panie Piotrze, bardzo bym chciała panu pomóc, ale po filmiku, który ukazał się na YouTubie przez znanego youtubera Książulo, mają takie po prostu oblężenie, że nie dają rady i trzeba zamawiać no 10 dni wcześniej jakby już, nie? Także Książulo po prostu bije na głowę Magdę Gessler i tak dalej, no gwiazda internetu absolutna. Jego wyrok to być albo nie być danego lokalu. I tutaj właśnie wybrał tą paczkę smaku jako najlepszy catering. Miałem nosa, że sam to wybrałem, ale też kierowałem się ceną, no i zawartością. No, mieli najlepiej, dlatego ich wybrałem znacznie wcześniej przed tym filmikiem Książula. No i on też <laughs> wybrał to, no i serwery im nie wytrzymują, zamówień mnóstwo się posypało i trzeba czekać teraz. Także 3 dni przerwy, ale tak pomyślałem, to może zamówię z innego cateringu, takie próbne dni, to sobie porównamy. Ale może nie, nie wiem jeszcze, zobaczymy. Na razie ten boiler mi siedzi w głowie, że cieknie.
No a ja tutaj sobie właśnie konsumuję mój obiadek. Zacząłem, nie ma Agnieszki, to można prosto z pudełka. I w międzyczasie kurier, ale znowu tylko torba. Jeszcze wczoraj 3 przyszły, dzisiaj czwarta, odrobinę inna. Także toreb to już mam na najbliższe 2 lata chyba na zamawiane. Ale jeszcze jest parę innych rzeczy, więc będą schodzić.
O, 3-0, ja nie mogę.
A tutaj odwiedził nas wujek Staszek, z Patryczkiem gra w piłkę.
Nawet nie miałem szans obronić, kurczę. 3-0 dla Patryczka niestety.
<laughs> Patryczek wygrywa.
O, nie.
I musi mieć, wiesz, zakręconą wodę.
Tutaj szwagier, brat Agnieszki.
Musi mieć zakręconą wodę, żeby...
Próbuje ratować sytuację, ale chyba niestety będziemy musieli popaść w koszta.
Żeby...